Warunki usunięcia bólu głowy. Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, to najlepiej zwrócić się do lekarza. Teraz temat warunki usunięcia bólu głowy. Jakie są po prostu warunki, tak żeby no, mieć jak najczęściej, jak najmniej bólu głowy. E, najmniej stresu, redu- redukować cały twój stres, żeby no, po prostu nie mieć tego stresu. <laughs> Dalej, no po prostu chodzić gdzieś na powietrze, spacerować w parku, no i takie jakie różne działalności. Także z tym pomogę jakieś takie wysiłki fizyczne. Możesz albo pospacerować w parku, albo pójść na basen, albo na siłownię i te warunki pomagają no, po prostu zminimalizować możliwość otrzymania bólu głowy. Ale jeżeli masz ból głowy, to też mogę Ci pomóc usunąć ból głowy i te rozwiązania znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Są tam trzy rozwiązania bólu głowy. Usunięcie bólu głowy za dziesięć minut, usunięcie bólu głowy za pięć minut. Także za pięć minut nie tylko usuniesz dla siebie ból głowy, a także usuniesz ból głowy swoim znajomym i tak naprawdę nie na różnych, na, <laughs> na różnych tak naprawdę dystansach, nie tylko w Polsce, także w Afryce i Ameryce i w innych po prostu różnych krajach. A także trzecie, trzecie rozwiązanie, usunięcie bólu głowy, automatyczne usunięcie bólu głowy, gdzie w ogóle nic nie potrzebujesz robić, a ból głowy minie sam. I te wszystkie rozwiązania znajdziesz w opisie pod tym filmikiem.